W dzisiejszym odcinku Ami postanawia urządzić piżama party ze swoją przyjaciółką.
O urodę trzeba dbać!
Trzeba dbać.
Dziewczyny świetnie się bawią, do czasu, aż Julcia znika.
Na nocnych imprezach czasami pojawia się on. Julka, nie wygłupiaj się, gdzie jesteś?
Czy uda się ją odnaleźć? Sami zobaczcie.
Hej kochani, to ja Ami, moi rodzice poszli w odwiedziny do sąsiadki i pozwolili mi na noc zaprosić Julkę. A wiecie, co to znaczy? Impreza!
Zaraz, zaraz! Nim zaczniecie oglądać, zostawcie słupka, a ja w zamian zaśpiewam wam piękną piosenkę.
Dziewczyny, zero chipsów, zero słodyczy i zero bałaganu.
Tak, same zdrowe przekąski.
I nie hałasujcie, żeby sąsiedzi się nie skarżyli. No i gdzie jest ten Piotrek? Spóźnimy się, Piotrek!
Jak ty wyglądasz? Jesteś w piżamie!
Czuję, że Ami coś kombinuje. A jak zaproszę chłopaków?
Głupoty gadasz! Ubieraj się, bo wychodzimy! No wreszcie!
Wiedz, że nie jestem szczęśliwy.
Bawcie się dobrze!
Piżama party, piżama party. Kto lubi takie imprezki, zostawia łapkę w górę.
Naprawdę na przekąski mamy tylko marchewkę i jabłko?
Co ty chyba żartujesz? Tadam!
Wow, moje ulubione żelki!
To bierz je! Na co tu czekać? Mm, moje ulubione.
Uwielbiam te żelki!
Wielką bitwę na poduszki czas zacząć!
Jej!
Bitwa na poduszki to dobry pomysł na początek imprezy. Chyba wygrywam, co nie? Pamiętajcie, kochane, o urodę trzeba dbać!
Trzeba dbać.
Słuchaj, Julka, może poprzebieramy się trochę w mamy ciuchy?
Super pomysł!
Um, o, zobacz, jaka piękna sukienka!
O!
Czy nie będę w niej wyglądać jak tak przepięknie?
A!
Uh. No, ale ta piękna!
Jak księżniczka wyglądasz!
Matko, zobacz to!
Wow!
O, zobacz, taka ładna marynarka!
Ej, no to wiesz! Patrz, jestem twoją mamą!
A jak wam się podobają nasze stylówki? Piszcie w komentarzach na społeczności. Stylówki już mamy, więc teraz czas włączyć głośną muzę. Czas na imprezę!
Ściany pękały, ale było warto. Uwielbiam tańczyć, kto też lubi, zostawia łapeczkę w górę. Musimy stworzyć swoją własną bazę.
Do roboty!
To było proste, wystarczą koce, poduszki i krzesła. Ale sami przyznajcie, fajnie jest nocować w takim namiocie. Ale mamy super miejscówę! Super ta impreza, ale mam dla Julki jeszcze jedną niespodziankę. Straszną historię. A teraz czas na straszną historię. Na nocnych imprezach czasami pojawia się on, Piżama Partus. Zabiera niegrzeczne dzieci i zostawia tylko skarpetki.
Tylko skarpetki?
Tak, żywi się cukrem. I żeby odszedł, trzeba mu dać tonę słodyczy.
Przestań, boję się!
Ale się nabrałaś, tylko się wygłupiam. Przestań, to tylko budyń.
Myślałam, że to ten potwór!
Wszystkiego się boisz. Na szczęście ja jestem odważna. Uwielbiam takie straszne historie, szczególnie gdy mogę kogoś przestraszyć. Zaraz. Skarpetki? To chyba jakiś żart. Julka, nie wygłupiaj się, gdzie jesteś? Kto się śmieje ze swoich przyjaciół, zostaje ukarany. Nic nie rozumiem. Twoja koleżanka została porwana. Aby ją odzyskać, musisz zostawić żelki pod drzwiami łazienki. Żelki? Podpisano Piżama Partus? To nie może być prawda! Piżama Partus zaatakował! Muszę dać temu potworowi miskę żelków. Naprawdę się bałam. Nie miałam pojęcia, gdzie jest Julcia. Ale wiedziałam jedno, że potwór ukrywa się w łazience. To przerażało mnie najbardziej. Oby mu posmakowały.
Dla obrony. Jestem dzielna, jestem dzielna. Jestem dzielna, jesteś dzielna, jesteś dzielna, jesteś dzielna. Amelka, to tylko sen, to tylko sen. Muszę zadzwonić do rodziców.
Ami, ale się nabrałaś, gdybyś widziała swoją minę.
Bu! Bu!
Co ja narobiłam? Co ja narobiłam? Muszę być silna dla Amelki. Oddaj mi Amelkę! To ty? Ale jak?
To proste, przeszłam z pokoju Piotrka przez balkon do salonu i zaszłam cię od tyłu.
Ale skąd wiedziałaś, że to ja byłam potworem?
Potwór zażądał twoich ulubionych żelków, więc się domyśliłam.
Żelki mnie wydały.
Obie sobie wykręciłyśmy numer, ale chociaż było zabawnie. No dobra, i trochę strasznie. Zaimponowałaś mi, nie chciałaś się ukrywać, tylko mnie ratować.
Przecież jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Mm.
Dziewczyny, co z wami? Martwiłam się. Wasze krzyki słychać na całej klatce, nawet jak byłam u sąsiadki.
To, to, to była pomyłka.
A co to za bałagan?
My wszystko wyjaśnimy. To był genialny wieczór. A wy zostawcie łapkę w górę i suba, by nie przegapić kolejnych odcinków. Pa!